Zwiadowca wychodzi z jaskini. Żartuję, przyszedłem ogłosić Wam nowy konkurs Zwiadowcy Historii. Zapowiadałem go już na mojej grupie facebookowej i na kanale, ale teraz staje się rzeczywistością. Przekroczyliśmy już 65 tysięcy polubień na fejsie i 5 tysięcy subów na YouTubie. Z tej okazji robię dla Was mega konkurs, takiego jakiego raczej jeszcze nie było, z grubymi nagrodami. Nie byłoby to możliwe bez sklepu Zwiadowca Historii, który w sumie dzięki niemu są te nagrody, a on istnieje dzięki Wam. Jest to, myślę, takie podziękowanie dla Was ode mnie. Także myślę, że warto wziąć udział w konkursie. Co trzeba będzie zrobić, żeby wygrać w tym konkursie? Niewiele. Trzeba będzie zasubskrybować kanał na YouTubie, jeśli jeszcze tego nie robicie, i napisać w komentarzu pod tym filmikiem konkurs. To w sumie wszystko. Niewiele, prawda? A teraz chodźcie zobaczyć, co dla Was przygotowałem. A do wygrania macie wykrywacz Vanquish 340 firmy minelab. Pełen zestaw. A czapeczka jest moja. Baterię, osłonę Wam dorzucę. No i wykrywacz 100% nówka, 2 lata gwarancji. Prosto ze sklepu Zwiadowca Historii. Drugie miejsce. Profine 20 Pinpointer. Ręczny pinpointer do precyzyjnego namierzania obiektów. Będzie to nagroda za drugie miejsce. I jako trzecie miejsce nagroda dla taki oto zestaw z magnesem neodymowym o udźwigu 280 kg, ponad 30 metrów liny, do tego skrzynka transportowa. I do każdego ogólnie zestawu dorzucam jeszcze taką oto naklejkę Zwiadowca Historii 3D, taka fajna, gruba. Znajdziecie je też na sklepie. I naszywkę drużyny Zwiadowcy Historii. Zapomniałbym, jako nagrodę pocieszenia mam jeszcze 3 dodatkowe miejsca. Będzie książka o Józefie Piłsudskim Macieja Gablanowskiego z wydawnictwa Znak, ufundowana przez to wydawnictwo również w sumie. Jest to, można powiedzieć, taka biografia Piłsudskiego. Także to będą jeszcze 3 dodatkowe miejsca dla osób, które się nie uda wygrać, że tak powiem, tych głównych nagród. Będą jeszcze 3 nagrody pocieszenia później do wygrania książka. Wracając do czapeczki, możecie cały czas taką pochwytać u nas na sklepie. Jest dostępna w niedużych pieniądzach. Koszulkę w sumie, którą mam na sobie, również możecie znaleźć na sklepie. Cały czas zapraszam Was na mojego bloga www.zwiadowcahistorii.pl i na sklep, który sponsoruje te nagrody, sklep.zwiadowcahistorii.pl.
I do subskrybowania kanału na YouTubie, który wkrótce zamierzam wskrzesić. Wrzucę parę fajnych filmików, kilka testów z terenu oraz w sumie jeden, można powiedzieć, wykopaliskowy film, ponieważ został wykopany z czeluści przeszłości. Zgubiłem dawno temu bardzo fajny materiał z fajnego fanta, który już od kilku lat jest w muzeum i znalazł się na pewnej karcie pamięci i zamierzam go Wam przedstawić. Tak więc nie czekajcie, zasubskrybujcie kanał, napiszcie pod filmikiem konkurs i czekajcie na losowanie. Losowanie myślę zrobię za jakieś około 3 tygodnie. Zapewne, jak zmontuję następny filmik, a zwykle mi to trochę schodzi. I będzie na jego zakończeniu, także czekajcie cierpliwie, nagrody będą ogłoszone. A losowanie zapewne przeprowadzę chwilę wcześniej na Facebooku, czy żeby szło na live, żeby też nikt nie powiedział, że coś tam jest, jakiś wałek czy coś, więc wszystko będzie elegancko i przejrzyście. Pozdrawiam Was serdecznie, Zwiadowca Historii. Dasz dół.